Samochody to ważny element naszego codziennego życia. Czasem wybieramy je na lata, oczekując komfortu, bezpieczeństwa i niezawodności. Ale nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem. Dzisiaj przedstawiam Wam ranking 10 najbardziej awaryjnych samochodów w Polsce na podstawie opinii właścicieli i raportów mechaników. Zobaczmy, jakie auta mogą okazać się prawdziwym wyzwaniem dla naszych nerwów i portfela. Numer 10. Opel Insignia. Na 10. miejscu znajduje się Opel Insignia, który zadebiutował w 2008 roku jako następca modelu Vectra. Insignia zyskała popularność wśród kierowców szukających przestronnego i dobrze wyposażonego samochodu rodzinnego, ale niestety ma swoje wady. Najczęstsze problemy dotyczą silników diesla, a zwłaszcza jednostek 2.0 CDTI, które cierpią na częste awarie turbosprężarki i wtryskiwaczy. Wielu właścicieli zgłasza również problemy z układem chłodzenia. Przegrzewający się silnik może prowadzić do poważniejszych usterek. Wersje z napędem na cztery koła często mają problemy z przekładnią, co wiąże się z kosztownymi naprawami. Ceny napraw. Wymiana turbosprężarki od około 2000 zł do 5000 zł, naprawa układu chłodzenia od 1000 do 3000 zł. Numer 9. Renault Laguna. Renault Laguna trzeciej generacji, mimo nowoczesnej stylistyki i bogatego wyposażenia, nie uniknęła problemów, które nękały poprzednie wersje. Choć poprawiono jakość wnętrza i komfort jazdy, to awaryjność Laguny pozostaje wysokim tematem do narzekań. Najczęściej zgłaszane problemy dotyczą elektroniki pokładowej, nagłe awarie systemów multimedialnych, problematyczne czujniki parkowania czy usterki układu ABS. Turbosprężarka w silnikach diesla 1.9 i 2.0 również sprawia problemy, co może doprowadzić do poważnych uszkodzeń silnika. Wiele osób boryka się z awariami manualnych skrzyń biegów, zwłaszcza w wersjach z silnikami o większej mocy. Naprawa elektroniki kosztuje od około 500 zł do 3000 zł w zależności od usterki. Wymiana turbosprężarki od 3000 do 6000 zł. Numer 8. Volkswagen Passat B6. Volkswagen Passat B6, czyli ikona samochodów flotowych i rodzinnych, to auto, które przez lata zdobywało popularność. Jednak nie wszystko złoto, co się świeci. Ten model jest znany z wielu kosztownych usterek, które mogą znacznie obniżyć satysfakcję z użytkowania. Jednym z głównych problemów jest zawieszenie, szczególnie w wersjach z napędem na cztery koła, 4Motion, które szybciej się zużywa. Właściciele diesli często zgłaszają awarie turbosprężarki oraz kosztowne usterki w systemie wtryskowym. Kolejnym bolesnym punktem są problemy z elektroniką, szczególnie w systemach klimatyzacji i nawigacji. Naprawa zawieszenia wynosi od 1500 zł do 4000 w zależności od rodzaju napędu. Wymiana turbosprężarki od około 2500 zł do 6000 zł.
Numer 7. BMW Serii 5. BMW Serii 5 w wersji E60 to samochód, który przyciąga kierowców szukających luksusu i sportowych wrażeń za kierownicą. Jednak nawet te ikony motoryzacji mogą okazać się prawdziwym wyzwaniem, zwłaszcza pod względem kosztów eksploatacji. Jednym z najczęstszych problemów jest awaryjny układ rozrządu w silnikach benzynowych N47, który może prowadzić do kosztownych napraw, a nawet zniszczenia silnika. Często pojawiają się również wycieki oleju z uszczelek silnika oraz awarie skrzyń biegów, zarówno automatycznych, jak i manualnych. Wymiana rozrządu w tym modelu wynosi od 3000 do 7000 zł, naprawa wycieków oleju wynosi od około 1000 zł do 4000 zł. Numer 6. Peugeot 308. Peugeot 308 to reprezentant kompaktowych samochodów francuskich, który cieszy się popularnością wśród miejskich kierowców. Niestety, awaryjność tego modelu jest wyższa, niż można by się spodziewać. Właściciele Peugeota 308 najczęściej narzekają na problemy z elektroniką, zwłaszcza systemami wspomagania parkowania i nawigacji. Silniki diesla 1.6 HDI mają tendencję do zapychania się filtrem DPF, co prowadzi do problemów z osiągami i kosztownych napraw. Częste są także awarie turbosprężarek oraz wycieki z układu chłodzenia. Ceny napraw w tym modelu: czyszczenie lub wymiana DPF-a od 1500 zł do 4000 zł, naprawa układu chłodzenia od 1000 do 3000 zł. Numer 5. Fiat Punto. Fiat Punto to jeden z najpopularniejszych samochodów miejskich, który na pierwszy rzut oka wydaje się tani w eksploatacji. Jednak awarie układu kierowniczego i elektrycznego szybko obalają ten mit. Najczęściej pojawiające się problemy dotyczą elektrycznego wspomagania kierownicy, które może przestać działać nagle, stwarzając poważne zagrożenie podczas jazdy. Kolejną bolączką właścicieli Punto są awarie elektroniki pokładowej, w tym często gasnące światła, awarie zamków centralnych oraz wycieki z układu chłodzenia. W tym modelu naprawa wspomagania kierownicy wynosi od około 1000 do 2000 zł, a naprawa elektryki od 500 do 1500 zł. Numer 4. Ford Focus 2. Ford Focus drugiej generacji, choć świetnie prowadzący się samochód, jest niestety znany z wielu usterek, które mogą uprzykrzyć życie właścicielom. Popularność tego modelu sprawia, że części zamienne są łatwo dostępne, ale ich zużycie następuje zbyt szybko. Do najczęstszych problemów należą awarie turbosprężarek w silnikach diesla, problemy z korozją karoserii oraz elektryką, zwłaszcza w zakresie systemów oświetleniowych i modułów ABS.
Skrzynie biegów również bywają awaryjne, co może prowadzić do kosztownych napraw lub wymiany całej jednostki. Wymiana turbosprężarki w Fordzie wynosi od około 2,5 tysiąca złotych do 5 tysięcy złotych. Naprawa modułów ABS od 1000 do 3000 złotych. Numer 3. Alfa Romeo 159. Alfa Romeo to piękne auto, które wzbudza emocje swoją stylizacją, ale niestety cierpi na klasyczne problemy włoskiej motoryzacji. Choć wielu fanów kocha tę markę za design i sportowy charakter, awaryjność potrafi zniechęcić nawet najbardziej zagorzałych entuzjastów. Właściciele tego modelu często narzekają na awarię zawieszenia, szczególnie w przypadku wielowahaczowych układów z przodu. Silniki diesla JTD są podatne na problemy z wtryskiwaczami oraz turbosprężarką, a układy elektryczne w Alfie są również kapryśne, z częstymi awariami czujników i modułów sterujących. Ceny napraw. Naprawa zawieszenia od 2 do 5 tysięcy złotych, wymiana turbosprężarki od 3 do 6 tysięcy złotych. Numer 2. Citroen C5. Citroen C5 z systemem zawieszenia hydropneumatycznego oferuje niespotykany komfort jazdy, ale jego skomplikowana budowa sprawia, że awarie są kosztowne i trudne do naprawy. Wielu właścicieli boryka się z problemami zawieszenia, które wymagają regularnej konserwacji i kosztownych napraw. Elektronika również często zawodzi, a usterki czujników ciśnienia w układzie zawieszenia są powszechne. Pomimo niesamowitego komfortu, użytkownicy często narzekają na wysokie koszty utrzymania tego modelu. Naprawa zawieszenia hydropneumatycznego wynosi od około 3 do 7 tysięcy złotych. Naprawa elektroniki od 1000 do 4000. Na pierwszym miejscu w naszym rankingu znajduje się Audi A6 C6, które mimo swojego luksusowego charakteru i nowoczesnej technologii często przysparza swoim właścicielom poważnych problemów. Ten model, choć oferuje niesamowite wrażenia z jazdy, cierpi na poważne usterki mechaniczne i elektryczne. Najczęstsze problemy to awarie układu elektrycznego, w tym systemu MMI, który jest odpowiedzialny za sterowanie wieloma funkcjami w aucie. Do tego dochodzą problemy z silnikami diesla, które mogą cierpieć na awarię turbosprężarki, rozrządu oraz problemy z układem paliwowym. Częste są także wycieki oleju oraz awarie skrzyni biegów. Naprawa MMI kosztuje od około 3000 zł do 8000 zł, a wymiana turbosprężarki od 4000 do 8000 zł. I to był nasz ranking 10 najbardziej awaryjnych samochodów w Polsce. Jak widać, nawet najpopularniejsze modele mogą mieć swoje słabe strony. Pamiętaj, że przy zakupie samochodu warto sprawdzić historię serwisową oraz zasięgnąć opinii innych właścicieli. Jeśli macie inne doświadczenie z tymi samochodami, podzielcie się z nimi w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.